Okej, wracanko, wracanko. Ała, zapomniałem. Nie widziałem ciebie. Do widzenia. Do widzenia. Od dawna nie ma odcinków, okej? Od dawna. Więc proszę do widzenia iść. Okej. Hej, widzowie. No to tutaj będzie taki wielki pokój. Zium, zium. Okej. Hmm. I okej. Pam, param, pam. No to. Okej. No to. Tam, dam. Skibidi. Dobra. Dużo, dużo ścian. Ściany są ważne, no bo dzięki nim. W sumie no to dzięki nim to nic. Pam, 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 pam. Okej, jeszcze troszkę ścian trzeba dorobić, widzowie. Ale to nic. Pam, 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 pam. Tutaj w ogóle jest taka mała jaskinia, gdzie też jest torba. I w ogóle no to pójdę tutaj. Chciałem to zostawić na kolejny odcinek, ale w sumie skoro to jest taka mała odcin-, skoro to jest taka mała kopalnia, no to po co zostawić to na kolejny odcinek? I cyk. I nie wiem. Nie wiem, co to jest za kwiat, który wypadł. Pom. Okej. W sumie to mogłem. Okej. Pam, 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 pam. Pa, do widzenia. Do widzenia. Do widzenia. Ty też, króliczku, do widzenia. Fajna statua. Pam, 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 pam. Dobra. Okej. Okej.
Dobra. Zium, zium, zium. To będzie taki odcinek bardziej budowniczy, bo w tym odcinku będę bardziej budował mój domek. Pam, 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 pam. Dobra, pościnać drewno. Pam, pam, pam. Ech. Dobra. Kopanko. Kopanko, kopanko, kopanko. Kopu, kopu. Tyle za drewno. Jeżeli widzieliście odcinek, gdzie, gdzie oceniam, e, gdzie oceniam odcinek, gdzie oceniam kanał Nikodem, podłoga, nie zapomniałem o podłodze, a więc no to fajnie. Pam, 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 pam. Do widzenia. Do widzenia. Do widzenia. No i tak jest o wiele lepiej. Więc chciałem. Okej, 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 okej. Pam, param, pam, para, para, pam, pam. Dobra. Okej, drzwi postawione. A więc tak. Okej. I dwójka krzeseł. Okej. Okay. Dobra. Poczekajcie widzowie, muszę obczaić jak się obracia. Okej. Postawione. No to teraz. Sprawdzam, czy coś jest fajnego. Okej. O, piec mogę zrobić, fajnie. Okej. Okej, piec postawiony.
Hmm. Okej. O, mogę zrobić taki miecz. Okej. Może jest lepszy. Pam. O, nie wiedziałem, że da się zrobić zbrojkę. Okej. No to... Mm. Zium. Okej. Zium. Zium. I też, moi drodzy, zium. Okej. Fajnie. O, ten miecz o tak atakuje, okej. Pum, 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 pum. Idę sprawdzić. E, wiewióra. Okej, wiewióra na przykład na hita. Ale nie wiem, czy tamten miecz też na hita. No to sprawdzam na na przykład. Z tego co pamiętam, to on to królik był na dwa hity, ale może tamten był po prostu lepszym królikiem. Pam, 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 pam. O, slime na przykład niebieski. No! Będę tego miecza używał. Będę tego miecza używał. Jest lepszy. O wiele lepszy. Pam, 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 pam. Kopu. To. Kopu. Kopu, kopu. Okej. Hmm. Halo? I... Hmm. Dziwne, bo to jest jakaś ikona. Dobra, no to fajnie, widzowie. Skibidi. Dobra. Wirtual. Dziwne. Mhm. Pam, pam, pam. Mm, mm, mm. Dobra. A właśnie, właśnie. Jeszcze to postawię.
Ach, okej. W ogóle to niech on też ma półkę. Okej. I fajnie. No to na dzisiaj koniec odcinka. Jeśli um, fajnie, jeśli się wam spodoba. Nie mówię, żebyście zostawili lajka, bo to wasz wybór. No to do widzenia, widzowie.